Witajcie, tutaj Bea ze Scrap Pasji. Dzisiaj chciałam pokazać, jak robię kwiaty eustomy. Wykorzystuję do tego foamiran irański w kolorze kremowym i oliwkowym. Wykrojnik Craft and You Design cw139 Eustoma Flowers. Wycinam wszystkie elementy wykrojnikiem po kilka, kilkanaście razy, w zależności od tego, ile chcemy zrobić tych kwiatów. Wszystkie te kształty przypominają troszeczkę wiatraczki, a z oliwkowego foamiranu wycinam takie grzybyki. Robię to bardzo spontanicznie i przypadkowo po prostu, bo naprawdę jakby nie będzie to miało jakiegoś dużego wpływu. Kwiaty, wszystkie płatki barwię zwykłymi kredkami typu pastele olejne, które nakładam na wilgotną chusteczkę i potem wsmarowuję je w kwiatek. Używam koloru oliwkowego, żółtego. Tutaj myślę, że też by się sprawdził foamiran w jakichś odcieniach takich lekko żółtych, cytrynowych, bo sporo tej żółci dodaję między tą zieleń a czerwień, która będzie kolejna. I tą czerwienią będę wykańczała wszystkie brzegi. Tutaj chyba widać to, że kwiaty barwię po obu stronach, bo kwiat eustomy będzie zwijany do środka jak taki dzwoneczek, stworzy nam jakby taką tulejkę i będzie widać te krawędzie wewnętrzne i zewnętrzne. Teraz wcieram czerwoną kredkę i staram się, żeby jak najwięcej tej czerwieni zostało na krawędziach. Też, żeby nie było to jakoś mega dokładne i regularne, nie ma to jakiegoś znaczenia. Te kolory będą się równomiernie później łączyć.
Tutaj już mam wszystkie płatki pokolorowane. Dorabiam jeszcze zielonych listków, które wykończą nam kwiatek. I tutaj widać, jak wycinam te nieregularne zęby. Mogą być mniejsze, większe, ze względu na to, że płatki są w różnych rozmiarach i te kwiatki nam też wyjdą w różnych rozmiarach. Będą takie pączki i bardziej rozłożyste. Widać, że tam jeden płatek mi się urwał. Jego także zostawiam, bo z tego po prostu wyjdzie mi malutki pączek. Kwiaty z foamiranu, te płatki podgrzewam na żelazku i zwijam, ale zwijam tak, żeby ten sam środek zostawić, a końcówki, żeby były bardzo, bardzo zwinięte. Tak samo robię z tymi elementami zielonymi. Tutaj już mam wszystkie płatki przygotowane. Przy pomocy dużej igły szydła montuję w nich pręciki. Możemy wykorzystać wiele płatków do jednego kwiatka, ale często naprawdę wystarczy jeden zwinięty w pęczek, jeżeli nie chcemy zbyt rozwartego kwiatka i otoczony zielonymi tymi listeczkami. W tych płatkach jest dosyć dużo miejsca na zamontowanie pręcików, więc bez obaw możemy sobie zrobić dziurę i montować. Nawet nie używam do tego żadnego drucika, bo naprawdę robi się to bardzo prosto i sprawnie. Przy pomocy kleju na gorąco składam płatki do siebie, żeby tworzyły pączek i nadaję im taki kształt eustomy właśnie.
Okalam tym zielonym grzebykiem i kwiatek jest przygotowany już do użycia. Jeżeli te zielone pręciki nam zbytnio odstają albo chcemy, żeby były bardziej przytulone do listków, możemy je w połowie podkleić także. Już mam przygotowany cały bukiecik bardzo różnej wielkości kwiatów, takie bardziej bogate. I tutaj jest bardziej otwarty, widać pręciki i ten zielony środek fajnie jest zaznaczony. Mniejsze pączki i takie też zupełnie bardzo maleńkie pączki. Mam nadzieję, że spróbujecie tych kwiatów. Do zobaczenia.